Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana. Po rozmnożeniu chlebów o zmierzchu uczniowie Jezusa zeszli nad jezioro i wsiadłszy do łodzi, zaczęli się przeprawiać przez nie do Kafarnaum. Nastały już ciemności, a Jezus jeszcze do nich nie przyszedł. Jezioro burzyło się od silnego wichru. Gdy upłynęli około 25 lub 30 stadiów, ujrzeli Jezusa kroczącego po jeziorze i zbliżającego się do łodzi. I przestraszyli się. On zaś rzekł do nich: to ja jestem, nie bójcie się. Chcieli go zabrać do łodzi, ale łódź znalazła się natychmiast przy brzegu, do którego zdążali. Oto słowo Pańskie. Drodzy bracia i siostry, dzisiaj Jezus nas zaskakuje. Przywykliśmy już widzieć Odkupiciela uciekającego się do dużej mocy, który w ten sposób odpowiada na wszelką niedolę człowieka. Zdarzenie ma miejsce tuż po rozmnożeniu chleba i ryb wobec głodnego tłumu. Zaskakuje nas cudem, chodzeniem po wodzie, który tylko na pierwszy rzut wydaje się działaniem tej samej natury. Jezus już zrezygnował z korzystania ze swojej mocy Bożej, by szukać światłości osobistej, o ile na początku swej misji, gdy odrzucił kuszenie złego. Chodząc po wodzie, Jezus pokazuje swe panowanie nad rzeczami stworzonymi, ale możemy w tym także ujrzeć scenę panowania nad złem, które tutaj przedstawione jest jako wzburzone w ciemnościach morze. Nie lękajcie się, powiedział Jezus. Jam zwyciężył świat. Powie także do uczniów to samo w wieczerniku. Możemy powiedzieć, bracia i siostry, że ostatecznie to Jezus jest tym, który powstały z grobu mówi także do kobiet rano w niedzielę zmartwychwstania: nie lękajcie się. A my dzięki świadectwu apostołów wiemy o Jego zwycięstwie nad wrogami człowieka, nad grzechem i nad śmiercią. I dlatego dziś Jego słowa brzmią w naszych sercach ze szczególną siłą, ponieważ są to słowa tego, który żyje.
Te same słowa, które Jezus skierował do Piotra i do apostołów, powtórzył następca świętego Piotra, święty Jan Paweł II, na początku swojego pontyfikatu. To słyszeliśmy nieraz, ale w sposób szczególny dzisiaj powinno wybrzmieć: nie lękajcie się. Szczególnie gdy odniesiemy te słowa do sytuacji, w której żyjemy, choćby patrząc na wschodnią granicę. Powiemy to, że wezwanie jest ono wezwaniem do otwarcia serc na istnienie Odkupiciela, abyśmy wraz z Nim nie lękali się zmagań z wrogami Chrystusa. Uczniowie Jezusa, powiemy też, pośród zajęć, które były dla nich codziennym chlebem, napotykają na trudności, a w ich serca wkłada się przerażenie i lęk. Na pewno w Twoim i w moim życiu zdarzają się sytuacje, które powodują, że tracisz grunt pod nogami. Może masz swoje własne wzburzone jeziora, obszary Twoich niepowodzeń i porażek. Możemy w kontekście dzisiejszej Ewangelii i sytuacji takich zapytać, jakie przeżywamy, jakie przeżywasz. Właśnie wtedy, gdy jezioro jest wzburzone, Jezus idzie w kierunku uczniów. W tej scenerii postać Jezusa wywołuje w nich lęk. Boją się tego, który pragnie ukoić ich lęk. I znów pytanie do naszego życia duchowego i sytuacji. W jakich sytuacjach Ty boisz się Boga? A czy w ogóle ludzie boją się Boga? Zadają sobie dzisiaj pytanie wielu ludzi, zadaje sobie pytanie wierzących. Patrząc na zachowanie w ogóle ludzi, odnosząc do wiary, do świadectwa wierze, no i do istnienia Pana Boga. Uczniowie rozpoznali Jezusa po tym, jak usłyszeli Jego głos. Na szczęście pośród wzburzenia i niepokoju udało im się Go rozpoznać. Rozpoznali Go, bo tak naprawdę był w ich sercu. Bycie blisko Jezusa było silnym pragnieniem ich serca. Więc nawet kiedy się pogubili, kiedy brakło im zaufania, potrafili Go rozpoznać. Dzięki temu w nieoczekiwany sposób znaleźli się w całkowicie innych okolicznościach. Czy doświadczyłeś, bracie i siostro, kiedyś takiej nagłej przemiany swojego niepokoju w głęboki pokój? Mamy takie pewnie sytuacje, w których wydaje nam się, że wszystko jest przegrane. Już nie warto ani walczyć, bo wszystko się sprzeniewierzyło przeciwko nam. A tu nagle przychodzi zupełnie inna sytuacja. Wtedy tak się dzieje, kiedy bezgranicznie ufamy Panu Bogu.
Na koniec wyobraźmy sobie, że Jezus teraz staje obok nas i mówi: nie bój się. Spróbujmy podczas tej Eucharystii albo po niej, tak w normalnym życiu, opowiedzieć Jezusowi o tym, co czujesz, kiedy to usłyszysz. Spróbuj dzisiaj o tym pomyśleć. Jakby Jezus stanął obok ciebie i powiedział: nie bój się. Może przypomnieć sobie jakąś sytuację, może wydarzenie. Ono jest dzisiaj bardzo ważne, żeby tą odpowiedź też dać samemu Jezusowi. Jak ja w tym się odnajduję. Amen.